Siemanko, witam panowie. Słuchajcie, tym razem chciałem wam zarzucić tutaj taki materiał odnośnie boosterów. Na dzień dzisiejszy jest ich piętnaście. Postanowiłem tutaj jakby wypłaszczyć, troszkę wyprostować, może objaśnić tak jak najprościej się da, najszybciej, zwięźlej na temat, które są totalnym szambem, czyli będzie to taka lista od najgorszego do najlepszego boostera. Ostatnio zauważyłem, że jeden z moich fantastycznych ziomali ma jakieś sprzężenie dziwne, albo coś mu się tam, nie wiem, coś mu nawkręcał, czy może coś mu się tam e, wydaje. No, nie ma co ukrywać, ta gra jakby <laughs> nie wyjaśnia specjalnie do końca tak rzeczowo, e, jeśli chodzi o mechanikę swoją lub działanie pewnych boosterów, e, pancerzy, e, perków pasywnych, tak, <laughs> jak działa broń, to jest taki kibel i w ogóle syf, że naprawdę ciężko do tego dojść, ale jest to dość ciekawe, ponieważ jeszcze pomimo tego postępu w grze, który mam, no jest w czym grzebać. Wszystko się zmienia e, strasznie szybko, jak w cygańskim kalejdoskopie, ponieważ Arrowhead ma strasznie dziwne w ogóle wahania e, pomysłów, także e, dobra, słuchajcie, skoczymy sobie od początku, od najgorszego, także tak, lecimy. No i mamy tutaj e, elastyczny budżet na uzupełnienia. Co to robi? Jak was e, jest czterech na misji, pełen skład, pełen team i załóżmy macie nuba, początkującego gracza, albo no totalnie wam nie idzie, bo macie dziwne boostery, <laughs> złe stratagemy, ogólnie coś tam się posypało. To dla każdego gracza, jak wiadomo, jest pięć żyć, tak? Czyli żeby to zaczęło działać, musicie te dwadzieścia żyć no po prostu przepieprzyć. W tym momencie, załóżmy, kiedy zostaje ostatni gracz, no bo tak musi być, żeby móc przyzwać następnego, musicie czekać dwie minuty. No i ten gracz nie może zginąć, wiadomo. Tutaj jest dwadzieścia procent ucięty czas, po prostu dno totalne, bo dopiero, jak wiadomo, będzie działało, kiedy no, stracicie te dwadzieścia żyć. Więc z dwóch minut zostanie wam minuta trzydzieści. No jest to totalnie po prostu no dno, totalne dno. Nie wiem dlaczego właśnie mój ziomeczek tutaj szanowny no cały czas klika albo to, albo ten następny, który już zaraz też będę objaśniał. No nie używajcie tego, to się po prostu nie opłaca. Następny to zwiększony budżet na uzupełnienia, czyli pełen team czterech ludzi, dwadzieścia żyć, e, więc na każdego Helldiversa dostajecie jedno życie więcej. Tak naprawdę myślę, że skoro e, tak wszyscy umierają, to chyba nie ma w ogóle tutaj sensu, to w ogóle nie wiem, w czym to ma pomóc, bo te cztery życia, skoro cały team przewali dwadzieścia żyć i ten booster ma im ratować naprawdę sytuację, to jest, to jest margines, tak? To jest margines, nie oszukujmy się, już lepiej w to miejsce y, może rzucić coś, co pomoże no, drużynie nie umierać. Na przykład E, serduszko, tak? <laughs> Cokolwiek innego, no to po prostu się też nie opłaca, e, bo znowu również i ponownie jak poprzednio trzeba przewalić, przepieprzyć dwadzieścia żyć. E, cztery dodatkowe życia uważam w tym przypadku no niespecjalnie uratują wam tyłek, także darujcie sobie to też, e, bo to jest po prostu niszowe. Dobra, następny to pilot, ekspert odbioru, skraca czas potrzebny pelikanowi na dotarcie do nadajnika odbioru, czyli no helipada, tam gdzie będziecie się ewakuować. E, no, ten czas jest skrócony o, nie wiem, piętnaście sekund, dwadzieścia. Jeśli będzie to potrzebne, to wydaje mi się, że tylko na wyższych poziomach. No, jeśli jesteście już na wyższym poziomie, to na pewno macie doświadczenie. E, jedyne przeznaczenie tutaj, jak sobie mogę wyobrazić, bo pomijając superkredyty i medale, które się farmi na niższych <laughs> poziomach, w ogóle się wychodzi z misji, tak? Jedynie próbki, ale będąc szczerym, jeśli już zbieracie próbki na wyższych poziomach, to na pewno macie w miarę ogarnięty team. Wystarczy zrzucić te próbki przy pelikanie, e, i zająć się walką, tak? Te dwadzieścia sekund, serio, to po prostu jest jeden moment na całej misji, gdzie to może uciąć wam troszeczkę czasu. E, zmarnujecie sobie tylko slot na booster. Odradzam, po prostu bez sensu. Kolejny identyczny powód. No, tutaj mamy <laughs> helpody z ogniobombą. Wyposaża wszystkie helpody w niestabilne ładunki wybuchowe, które detonują się po kontakcie z ziemią i zapalają wszystkie jednostki w pobliżu strefy zrzutu. Teraz wyobraźcie sobie, że jakiś matołek do was dołącza i wbiera taki booster, a wy w ogóle nie macie w to żadnego wglądu, tak? To dołącza jaki ma booster na waszą misję. E, jest to na tyle problematyczne, że nieraz, no, zdarzyło mi się, nawet jak testowałem, kiedy to wyszło, wybrałem ten booster na misję i powiem wam, że no moi przyjaciele, <laughs> ziomeczki, byli na mnie lekko wkurwieni, ponieważ praktycznie rozpieprzyłem całą misję, e, zabijając nas raz po razie, po prostu przez ten no, booster, to jest gówno totalne, jeśli zrzucicie zaopatrzenie, cokolwiek, co będzie lądowało w, hel-, w helpodzie, e, eksplozja jest dookoła dość, no na parę metrów sięga. Jeśli macie jakiegoś pancerza z odpornością na ogień, zginiecie od razu. E, raz chyba mi się udało, czy tam dwa razy użyć tego tak, no, skutecznie. To jest na chargerze, czy tam jakimś, no, załóżmy tłumie małych robali, ale poza tym, uwierzcie mi, w ferworze walki zapomnijcie o tym boosterze, nawet jeśli sami go braliście i po prostu będziecie się zabijać, to jest kretyńskie, e, takie trollowania, może takie, nie wiem, toxic, jak chcesz się powygłupiać albo komuś zniszczyć misję, to jest idealny booster na to, tak. Ach, maskowanie położenia. Wydłuża czas pomiędzy starciami z wrogiem. Słuchajcie, nieraz widzę, jak e, gracze randomowi, no już tam moim ziomeczkom to zwracam uwagę, ale na niektórych misjach ten booster to jest po prostu zmarnowany booster. No jak pusty slot. Jeśli macie misję y, piętnastominutowa eksterminacja, e, załóżmy tam zamknij, no zabij tyle i tyle robali, lub automatony, wiadomo. Słuchajcie, to nie działa na takich misjach, ponieważ tam jest wymuszony spawn e, z każdej strony, więc to po prostu nie działa, to jest bzdura totalna. Tak samo na mm, normalnych misjach, jeśli biegacie, zbieracie jakieś tam e, no, rzeczy z tych punktów zainteresowań, to też będziecie generować przypał i te patrole tak będą do was iść i tak, na głównych i side mission to samo. To po prostu jest jeden wielki syf. Sprawdźcie sobie kiedyś tak naprawdę z notatnikiem, jak to wygląda, to sami zobaczycie, że to wcale, wcale nie robi niczego. E, ostatni w sumie, jeśli chodzi o nowość, czyli ostatni, najnowszy no, booster, kołowrotek próbek, ja pierdzielę, jaka nazwa. Ogromni wrogowie z niewielkim prawdopodobieństwem pozostawiają teraz po śmierci próbki. Limit to dziesięć na misję, tylko wiecie, co jest najzabawniejsze? Te próbki to będą e, próbki pospolite, te zielone, które można sobie znaleźć, nie wiem, naprawdę z farming superkredyty czy medale e, na tych prostych misjach, czy na tych w ogóle misjach eksterminacji piętnastominutowych, gdzie wiadomo, że te próbki, jest ich piętnaście, e, bardzo szybko można to skończyć, tak? E, przy okazji nabić sobie trochę doświadczenia. E, no nie wiem, czy to naprawdę w ogóle cokolwiek daje. To też jest prawdopodobieństwo, naprawdę totalny śmietnik. Jeśli ktoś cierpi na brak zielonych próbek, to może sobie, załóżmy, wskoczyć na wyższy poziom eksterminacji, piętnastominutowa, mała mapa, wybić tych przeciwników, tak? E, no dostaniecie dziesięć próbek więcej na misji, no krótki czas misji, może się to opłacać, plus piętnaście tych, które znajdują się na, na mapie, no to będzie wam dwadzieścia pięć, no nie najgorzej, ale też no, gówno. No teraz tak, wstrząs motywacyjny pozwala wszystkim Helldiversom odzyskać siły szybciej po spowolnieniu przez atak, na przykład kwasem. Hmm. Do tego można też doliczyć liźnięcie jezorem przez Huntera, ale nie wpływa na efekty obszarowe, takie jak uderzenia A M S, ale również nie będzie Wam pomagało w takich terenowych przeszkodach, może jakieś błoto, śnieg, zamieć, e, tym podobne rzeczy, więc tak naprawdę jest to biedniejsza wersja e, no, boostera, który będzie za chwilę wymieniony. No, jest to też naprawdę słabe, niszowe, mało użyteczne. Następna. Premia zwiadowcza drona zwiększa efektywny zasięg radaru wszystkich Helldiversów, dokładnie o pięćdziesiąt metrów.
Ale można ten sam efekt uzyskać po prostu przez moduł na statku. Wystarczy sobie to no, zakupić, zupgrade'ować i jest po prostu to samo. Dodatkowo uważam, że chyba lepszym rozwiązaniem byłoby tu używanie po prostu pancerza zwiadowcy, gdzie można postawić pin na dowolnym miejscu na mapie i wszystko, totalnie wszystko, każdy przeciwnik będzie widoczny. Co dwie sekundy po prostu jest skan. Także to też zmarnowany po prostu slot na booster. No, teraz będzie tak. Uzbrojone pody zaopatrzeniowe. Montuję karabin Liberator dwadzieścia trzy, wyzwalacz dla, na wszystkich podach zaopatrzeniowych, dzięki czemu stają się one jednocześnie automatycznymi wieżyczkami. No, karabin z przebiciem średniego pancerza nie jest może najszybszy. Co mnie irytowało w tym, to kiedy ktoś rzucał zaopatrzenie, z daleka widać ewidentnie, że no jest helpod, jest ten kurczę moduł, podbijasz tam, a tam po prostu nie ma interakcji żadnej, bo jest pieprzony karabin na szczycie tego helpoda, który nawala do robactwa. Wiadomo, można tego użyć jako, nie wiem, dodatkowego strażnika, co generalnie no, jest może i użyteczny w jakimś tam stopniu, ale nieraz dostałem heada od właśnie takiego helpoda z takim karabinkiem, co no średnio mi się to tam podobało, no bo tracę impet, tracę momentum, potem muszę zbierać sprzęt. Średnio użyteczne, naprawdę, no, następna nisza. Martwy sprint pozwala Helldiversom biec sprintem dalej, nawet gdy skończy się kondycja. Zamiast kondycji zużywają wtedy zdrowie. E, podstawowa sprawa, słuchajcie, zdrowie się samo nie regeneruje, za to stamina, wystarczy zatrzymać się na dwie sekundy lub zwyczajnie położyć plackiem, rozejrzeć się w sytuacji, nie wiem, przeładować sobie broń, e, przeładować sobie orła i naprawdę bardzo szybko kondycja się regeneruje, bez względu na to, czy trzymacie ciężki pancerz. Naprawdę, jeśli się położycie płasko, szybko będziecie no, uzupełnieni w tą staminę z powrotem. Mnie ten booster denerwuje, jak ktoś dołącza do mnie z tym kretyńskim e, patentem, e, ponieważ nie raz zapieprzam, naprawdę szybko biegam, bo mam najczęściej lekki pancerz. No jak mi się skończy stamina, bo nie wiem, zamieć czy coś podobnego, czy błoto, czy dużo biegam, skaczę, rzucam się, dużo robactwa. Niestety y, zaczyna mi spadać życie, co bardzo mnie irytuje i nieraz odruchowo wciskam Steam. Wypstrykałem się nieraz ze strzykawek do zera przez właśnie ten booster. Można go sobie skomponować, jeśli chcecie biegać, nie wiem, co macie robić zamiar z tym boosterem, ale jeśli chcecie biegać na przykład w jakimś ciężkim pancerzu, to można do tego sobie jeszcze dodać e, serducho, tak żeby to spadało po prostu, będzie spadało bardzo powoli, także może to się wtedy opłaci, żeby szybko zasuwać po mapie i zbierać sobie, nie wiem, kredyty, czym tam medale, czy nawet te próbki. E, tylko, no nie wiem, nie jest to fajne, kiedy ktoś wam to e, zarzuci bez pytania, ponieważ no, spada ta, e, ten pasek życia i jest to wkurzające, tak? Także jak ktoś potrzebuje technicznie do jakichś tam, no, szczegółowych celów, to może, może być to użyteczne. No i tu jest, słuchajcie, wzmocnienie mięśni. Ten booster jest lepszą wersją e, tych e, wstrząsów motywacyjnych. Co mam tu na myśli? No, generalnie robi dokładnie to samo, co tamten, tylko że poza tym, co robi tamten, to jeszcze robi o wiele więcej. E, pozwala Helldiversom poruszać się z łatwością w trudnym terenie, czyli te spowolnienia e, przez kwasy i inne bzdury też będą niwelowane przez ten booster, ale nie wyklucza on właśnie tych e, no, czynników środowiskowych, czyli no, zamiecie, błoto, krzaki, trudny teren, górka, tym podobne rzeczy. Także jest to o wiele lepsze rozwiązanie niż no właśnie te wstrząsy motywacyjne. Mamy tutaj no, jeden z pierwszych boosterów w grze i uważam, że jest to podstawa. Optymalizacja przestrzeni Hellpoda, czyli Helldiversi opuszczają Hellpod w pełni wyposażeni w amunicję, granaty i stymulanty. I słuchajcie teraz tego. Widzę wariatów, którzy biorą sobie pancerz medyczny, który daje więcej stimów, tak, i wydłużone o dwie sekundy działanie tego stimu, a po czym biorą sobie sprint, albo serce, albo nie wiem, szybsze, szybsza ewakuacja. No jest to kretyński w ogóle pomysł, bo jeśli giniecie albo startujecie misję, to nie macie w pełni, nie wykorzystujecie w pełni perku pasywnego tego pancerza medycznego. No kurczę, przecież musicie biegać i szukać stimów, tak? Albo rzucać zaopatrzenie. Kretyńskie w ogóle rozwiązanie. Jeśli macie takie coś, jak właśnie ten pancerz medyczny, albo tudzież owszem, owszem, pancerz załóżmy, który daje ci dwa granaty więcej, to też jest durny pomysł, żeby nie wybrać tak podstawowego boostera, gdzie zginiecie lub startujecie misję, znowu będzie wam brakowało tych granatów, które powinniście mieć e, no, zapewnione przez ten, przez ten pancerz. Ja nie wiem, czy ludzie tego nie rozumieją, nie widzą takich drobnych szczegółów. E, dziwna sprawa. Jest to podstawowy booster i powinien być zawsze wybrany na misji. No i teraz piękne tango, bo do tanga trzeba dwojga. To jest booster, który pięknie komponuje się z tym poprzednim. E, eksperymentalny zastrzyk. Oprócz przywrócenia zdrowia, stymulanty tymczasowo zwiększają szybkość poruszania się i zmniejszają obrażenia. Wiecie, ile razy uratowało mi to życie? Jak zaczniecie używać tego boostera na własną rękę, gwarantuję wam, że po trzech misjach e, jego brak będzie po prostu wam wypalał dziury w mózgu. E, zażycie takiego stymulantu bardzo jest jakby no, odczuwalne wizualnie chociażby, ponieważ no, ekran robi się taki bardzo kontrastowy, kolory są bardzo żywe, zaczynasz zasuwać jak mała motorówka, jeśli dopadną się huntery, nawet dziesięć i leżysz z karabinem, zaczynasz się kręcić w kółko i strzelać, e, przeżyjesz. Naprawdę to ratuje dupsko, tylko trzeba mieć pełne stymulanty, rozumiecie?
Koncepcja z pancerzem medycznym plus to, plus serce, plus zaopatrzenie Hellpoda i jesteście po prostu maszynami. Także to jest bardzo dobry booster. Następnie wzmocnienie kondycji. Zwiększa kondycję i szybkość jej regeneracji przez Helldiversów. Jedna uwaga, pamiętajcie o tym, że ten booster nie wpływa na pancerze z kategorii lekkich, ponieważ one same w sobie mają tą właściwość. Z tego już nic więcej nie uda Wam się wycisnąć. Także <clears throat> często widzę, że ktoś wybiera sobie właśnie na lekki pancerz ten booster. On nie ma żadnego wtedy sensu, ponieważ nie będzie wpływał na lekkie, na lekkie pancerze. Pamiętajcie o tym. To będzie zaczynało się jakby, no, będzie działało od średniego na ciężki pancerz. Tylko i wyłącznie. Pozwala Wam przez siedem sekund zasuwać po prostu szybciej, tak? Także nie jest to mega sprawa. E, plus eksperymentalny zastrzyk, można sobie takie warianty, plus wzmocnienie mięśni, można naprawdę sobie fajnie komponować te zestawy, tylko trzeba mieć, no, świadomych ludzi, dlatego <laughs> robię ten materiał. No i finalnie ostatni to wzmocnienie witalności. Nieznacznie zmniejsza obrażenia ze wszystkich źródeł na wszystkich Helldiversów. I teraz pomyślcie sobie o combo. Naprawdę te statystyki są dość no, złożone. Jest dużo czynników, które naprawdę e, są zniwelowane przez ten booster. Tam nie pamiętam dokładnie tych statystyk, e, nie będę tutaj wchodził w szczegóły, ale wiadomo, serce, no samo mówi przez się. Jeśli dodacie do tego eksperymentalny zastrzyk, e, macie pancerz, załóżmy, no cięższy na automatonach, tak? Macie pełne steamy, no jest tutaj co robić. To jest naprawdę bardzo dobry booster, ale nie przeceniajcie tego ponad kombinację, tak? Żeby nie tworzyć jakichś głupich rzeczy, ale to też jest jeden z takich, no, must have na misji, zwłaszcza na tych cięższych. E, trzeba to mieć po prostu, żeby ułatwić sobie, no, życie. Na niższych poziomach wiadomo, nie musicie sobie brać zaopatrzenia, e, serca, można sobie sprint, ekstra zastrzyk i, i tam jetpacka i sobie latać, tak? Ale na cięższych misjach wymagających e, jest to po prostu, no, obowiązkowe, obligatoryjne, także każdy o tym wie. I tym sposobem kończymy. Macie już jakieś pojęcie, jak to wygląda, więc kto nie wiedział, to teraz będzie wiedział. Jak zwykle pozdrawiam, dzięki, z fartem siema.